Cześć, witam was bardzo serdecznie, to jest Need for Speed World. A dzisiaj mam do omówienia dwie sprawy. W związku, że już dawno nie było Need for Speeda, no prost, po prostu wygasłem, nie mam weny twórczej. No co to za lagi. E, tak o. Zajmiemy się czasem w powietrzu, chcę taki krótki poradnik zrobić. E, chcę pokazać miejsca, w których, na których ja czasami bywam i e, wykonuję to. Oraz także z nowym systemem rotacji. To więc czas w powietrzu ja najczęściej robię na pościgach, gdyż um, można zrobić kilka achievementów. E, tak jak na przykład e, ilość ucieczek, ucieknięć policji, um, uszkodzenie mienia, ileś tam koszt, koszt zniszczeń to był tak. E, dobra, to ja na razie sobie zacznę system rotacyjny. E, ten nowy system rotacyjny będzie się teraz odbywał co dwa tygodnie i nie będzie, nie będą brały udziału w danym tygodniu tylko samochody na przykład z klasy C. Teraz będą dostępne cztery samochody zamiast trzech i po kolei będzie klasa A, B, C, D. Natomiast klasa E będzie występowała cały czas. Będzie można w każdym momencie, no wszystkie samochody, jest ich dziesięć, jak na razie. Cały czas będą dostępne u dealera, można je zakupić. Oczywiście klasa S jest dostępna za speedboosty wyłącznie. I no, trzeba albo ulepszyć, albo kupić te speedboosty, żeby mieć S-kę. A ja nie powiedziałem, jadę Bentley Super Sport, Continental Super Sport. I tutaj właśnie zmierzam do pierwszego miejsca, w którym można sobie ładnie ponabijać czas w powietrzu. Jeżeli jedziemy z jakąś większą prędkością, taką średniawą...
The suspect was last seen uh, on Franklin. Containment immediate area and everything west of his last known direction.
Nie no. <laughs> Nie.
Stand by for further info.
Jeszcze raz. Dobra, co tutaj mamy wypełnione? Jeżeli jedziemy z jakąś taką średniawą prędkością, to zawsze parę sekundek tam potrafi się nabić. Ehm, to więc co zrobiłem? To mam odhaczone. To co? Mogę się wybrać na pole golfowe. W polu golfowym można wykorzystać dołki. Można wykorzystać dołki.
Jeżeli mamy jakąś dobrą technikę, to potrafi się wybić z tych dołków. Żebym ich teraz tym razem nie zgubił. Eee, I zawsze tam jakieś parę sekundek wlatuje. Kurczę, pojechanie od tej strony, ale dobra. Aj, zrąbałem, mogłem, mogłem pojechać tamtędy, ale się bałem, że zaraz poniszczę te radiowozy. Dobra. I mamy taki fajny dołek. Jak wjedziemy w takie dobre miejsce... O! Nic nie musiałem robić. A jeszcze pomijając, że jest pełno bugów tam na tym Rosewoodzie, te zawody na klasę B, że tam można wyjechać poza mapę i te inne, no to tego nie, nie uwzględniam. Ja pokazuję, jak ja to robię. Jak do tej pory robiłem, bo mam zamiar tak zacząć. Jeżeli jedziemy autostradą w tą stronę, możemy wykorzystać ten oto wyskok. Przy większej prędkości wiadomo, on tak fajnie wyskoczy i tutaj jest fajny punkt. On też tak tutaj lubi się wybić. Dobra, jeszcze fajne miejsce na autostradzie jest, ale tutaj, tutaj są minimalne takie punkty. Punkty w locie. Gdzie tu jest wyjazd? A tutaj. Wjeżdżamy na tą górną platformę po prawej stronie. I przed wjazdem do tunelu nie ma mm, barierek. Czy jak to się tam nazywa? Bandy. O, tutaj jedna sekunda by była. Zawsze coś. Ja zawsze, jak chyba to gdzieś wspominałem, zawsze jak jeżdżę pościgi, to spędzam dużo czasu właśnie na, na tej autostradzie. I tak sobie przez dwadzieścia minut przejadę tą trasę, to jest jakieś około pięciu okrążeń, nawet, nawet więcej chyba. Jak jedno okrążenie robię w trzy cztery minuty. Dobra, wykorzystujemy skrócik. Tutaj jest właśnie dobre miejsce do nabijania. I wyskakujemy oto właśnie tędy. I tak kilkanaście razy jak skoczymy, to jest... Ja zazwyczaj jak robię, to jakąś minutę w locie mam po tych dwudziestu minutach. A właśnie oglądałem filmik, że właśnie przed tym wjazdem do tunelu tam jest, stoi ten billboard. Jak wjedziemy pod niego, to nas teleportuje na billboarda. I to jest właśnie, że Bóg, że no, znajdujemy się w powietrzu, nie dotykamy podłoża. E, tak. Rozwód mamy zaliczony, w tym mieście nic nie ma. Bynajmniej ja nic tutaj nie polecam.
Trzeba się przedostać do następnego, który ma poziom czwarty. Czemu mi tak słabo idzie? To znaczy im słabo idzie, bo... O! Im słabo idzie, bo... Kurczę, słów mi brakuje. E, no bo często ich gubię. Często mnie tracą z radarów i... trudno mi chwycić. Okej. Teraz będziemy opuszczać następne miasto, w którym nic, bynajmniej ja nic nie znalazłem. Takie wyskocznie malutkie, to to nie ma sensu. Na autostradzie jest, ale w dalszym momencie. Jest taka jedna ucieczka drużynowa, właśnie zmierzam do tego punktu. Ona była dodam, dodana, więc ona nie jest klasowa. Eee, nie, High Strike? Mm. Nie. Ten, to było chyba na klasę B. Nie pamiętam już, kurczę. Dawno nie grałem. A jakby to nawet była na klasę B... Mm, jak ona się zwała, jak się zwała? Kompromiset? Kurde, dobra. Nie, bo jeszcze jakiegoś faila pocisnę. Dobra. Przynajmniej można sobie ponabijać y, trochę właśnie, jak mówiłem, y, z koszty. Koszty zniszczeń. Szkoda, że właśnie nie ma czasu pościgu. Czwarta kolczatką i nie tak kiedy. O. Tutaj zauważyłem, że źle kolczatki ustawiałem, bo mo- można sobie z poboczem spokojnie przejechać. O, właśnie tutaj wjeżdżamy na górę i trzymamy się środka. Szkoda, że nie mam nitra. I patrzcie. O! Dwie, trzy sekundy jakieś. Nie więcej. O! Wow, wow, wow. Nie wiedziałem, że tu tak chamsko jest. Dobrze, czyli teraz Chińczyki. Jak ja to mówię, Chińczyki. Wjeżdżamy teraz na tą dzielnicę chińską. A tutaj jest fajne miejsce. Ja odnotowałem dwa. Jedno nie jest zbyt takie super fajne, pokazowe. Wow! Co to się dzieje? Agresywnie nastawieni. Tutaj o, gdzie często respią się samochody. Ładny, ładny wyskok, z nitrem można trochę nabić. Eee, ja chcę jeszcze zademonstrować taką jedną rzecz. Gdzieś tutaj. Chyba to miejsce, gdzie przejechaliśmy. Eee, tam się znajduje ucieczka. Czemu to tak laguje?
Nie, powiedziałem ucieczka, przepraszam. Znajduje się tor okrążenia i właśnie biegnie po tej trasie, że możemy wjechać tutaj. I ja często lubię sobie skoczyć. Właśnie. Tak, to to już było. Oj, powinienem się wrócić, tak. Hmm, tylko te dwa miejsca tutaj mam i teraz wracamy do miast z Most Wanteda. Dokładnie jedno nam zostało. Bo nic więcej nie wykombinowałem. A wiadomo, że już dawno nie było Need for Speeda, jakiś miesiąc temu. W październiku coś ostatnio było na początku. No więc postanowiłem coś w końcu nagrać, a że nie mam weny twórczej, nie będę dziesięć razy nagrywać ucieczek, jak to potrafię. Więc jakiś filmik poradnikowo, oj. Zauważyłem, że właśnie tu są brzydkie kolczatki. Bo stoi S U V, a za S U V-em stoi kolejny S U V, który ma wysuniętą kolczatkę. Czy tam korwetta nawet. O, widzieliście? Było pod spodem, można było zobaczyć. Yy, I straciłem wątek. Ej. Dobra, dużo tego mam. Nie ma czym się martwić. Tak, coś mówiłem, że ten... Yy, wypaliłem się z Need for Speedem, bo nagrywać znowu to ucieczki, jak ja potrafię. A to... A to nagram sobie poradnik, każdemu się przyda. Poradniki z Need for Speeda moim zdaniem są najbardziej lubiane. No bo nie ma jakichś głupich rozgrywek. A jedziemy tutaj. Oj, radiowóz. Oj, coś tam. No to jest takie naciąganie już.
Cover units heading up to that pursuit call.
Na początku może było fajne, ale teraz to raczej wolę iść w poradniki, a zresztą, że są achievementy, to...
The uh, party was last go ahead and set up containment.
O, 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 właśnie, zgubił, zgubiłbym was. Dobra, teraz e, będzie takie coś jak w Roswoodzie. To mi właśnie przypomina, ja na to mówię, że oni to zgapili z tamtego miasta. Jest to bardzo podobne. Kolejna tego typu wyskocznia przy... Oj. Pierwszą zaliczyłem, ale no na drugi już przewrotki załapałem. Jeżeli będziemy mieli dobrą prędkość z nitrem, co zrobimy, to tą dolną platformę, platformę można przeskoczyć bez, bez zadrapania.
I no wiadomo, zawsze tam kilkanaście sekund rośnie. E, kolejne miejsce jest właśnie to, tylko że w drugą, drugą stronę jak prowadzi ucieczka e, Most Wanted. Tylko szkoda, że właśnie na ucieczkach nie ma czasów w, czasów w powietrzu. E, można trochę nabić, kilka sekund zawsze będzie. Ja to mówię na swoim przykładzie, jak, jak robię pościgi, co można wykorzystać. A wiadomo, na jakichś zawodach też. Wyścigi, sprinty.
Units on the way to the pursuit.
Wow.
Suspect was last reported at
A ja was będę teraz gubił, tak? Ja bym z miłą chęcią już skończył. I moim ostatnim punktem jest tutaj, to. Z, e, odnalazłem to, jak e, ucieczki często jeździłem z kolegą w ten Lake Departure. Tutaj ładny skoczek. Zawsze coś przybędzie.
Roadblock placed ahead of your twenty.
Okej. To by było na tyle z mojej strony. Teraz by się przydało gdzieś uciec, bo nie lubię się żegnać w zamieszaniu. Ja cię staranowałem, kurde, ty. Ty klocku mały. A jak wykorzystam to... O kurda. Kurda, welle. Młoda foka. Młoda foka. Młoda foka. O, kolczatka była, hehe. Jeszcze... O! Panowie, panowie. Oj, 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 oj. Jezu, użyłem molocha, ale coś mi nie zadziałał.
All right, uh, this guy stopped. It's, uh, it's
Tak, miałem jakieś dwadzieścia... dwadzieścia minut miałem i właśnie zrobiłem minutę na tym. Dobrze, to by było na tyle. Oczywiście również chciałbym wiedzieć, jak wy wykonujecie ten achievement czas w powietrzu. Proszę napiszcie mi w komentarzach, pewnie wykorzystam wasze metody. A w tym momencie się z wami żegnam i pozdrawiam. Trzymajcie się na razie. Cześć.